Czy celulitis to choroba? No tak nam wmawiają media społecznościowe i magazyny dla kobiet i w ogóle wszyscy, którzy po prostu chcą, żebyśmy były takie idealnie gładkie do końca życia. Tymczasem celulitis to jest po prostu taka budowa tkanki łącznej, która związana jest także z wydzielaniem estrogenów u kobiet. Więc kobieta, która ma więcej estrogenów, może mieć tą tkankę tak zbudowaną. Tam rzeczywiście jest takie troszeczkę poprzerastana tkanka tłuszczowa tkanką włóknistą. W naszym kanonie piękna to się nie przyjęło, chorobą jednak to nie jest. Ale ja uważam, że na przykład zabiegi typu bańka chińska, które pobudzają krążenie, jakby ściągają limfę także z tych takich złogów niezafajnych, są bardzo przydatne i owszem, uroda urodą, ale od czasu do czasu warto taką bańkę chińską, masaż porządny albo drenaż limfatyczny zrobić sobie dla zdrowia. Więc bądź kochajmy się takie, jakie jesteśmy, a dla zdrowia.